Hej, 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 witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie i wreszcie wracamy do materiałów pracowniczych. Otóż chciałem wam pokazać artykuł z o2.pl. Zalała się łzami po pierwszym dniu. Pracowała 8 godzin, tylko że wokół artykułu wybuchła tak gruba inba, iż O2 go po prostu usunęło. Nie ma go. Był chłop, nie ma chłopa. Na całym liście mamy RMF-kę, która praktycznie zrobiła kopii wklejkę po najmniejszej linii oporu, ale to dla nas akurat wspaniale, możemy go przeczytać. Od razu na wstępie powiem wam w skrócie, jaka inba wokół tego była. Oczywiście nie brakło okrzyków Januszerki na zasadzie hurdur, bo młodzi to nie chcą chodzić do pracy, bo za naszych czasów to człowiek i po 20 godzin robił, się cieszył, że robota była. Natomiast inni zaczęli zwracać uwagę na to, że nie, ta laska ma rację. Ta laska naprawdę wysunęła parę nowych, normalnych postulatów, które są całkowicie akceptowalne przez wszystkie pokolenia, nie tylko tak zwaną Zetkę, ponieważ mam wrażenie, że z Zetki robi się takich antychrystów pracowniczych, takie roszczeniowe pokolenie, które w ogóle nie chce pracować, najlepiej żeby siedziało i chciało, żeby kasa leciała, a przynajmniej tak o tym twierdzą kukoldy ekonomiczne, czyli ludzie, którzy prywaciarzom, gdyby mogli, to by wiadomo co zrobili. Nie, nie łaskę, chociaż można powiedzieć po premierowemu Morawieckiemu łaskę, tylko że bez alta. Mało tego, zdarzyło się, że banda takich zawędrowała na mój kanał, gdzie zaczęli wypisywać w sposób bezczelny, pokazując, że albo nie przeczytali artykułu, albo zakłamują rzeczywistość poprzez sugestię, że babka, rozumiecie, ma pracofobię. Do tego nie martwcie się, wrócimy na koniec. Na razie przeczytajmy sobie artykuł z RMF FM. 21-latka pracowała przez 8 godzin. Zalała się łzami po pierwszym dniu pracy. Pewna tiktokerka poszła po studiach do pierwszej pracy. Gdy jej zmiana dobiegła końca, nie mogła powstrzymać łez. 21-latka uważa, że przez wykonywanie obowiązków służbowych w godzinach 9-17 przestała mieć czas na większość dotychczas podejmowanych aktywności. Młode pokolenie chciałoby czterodniowego tygodnia pracy. Ostatnio dyskutuje się o skróceniu tygodnia pracy do 4 dni. Według młodego pokolenia sprawiłoby to, że ludzie mieliby więcej czasu na życie prywatne. Poza tym na rynku coraz częściej pojawiają się oferty pracy zdalnej, bo dla niektórych, mieszkających zwłaszcza poza miastem, dojazdy do biura są prawdziwą udręką. Odrębną kwestią są także płace, bo generacja Z często zwraca uwagę na wynagrodzenia, które często nie są wystarczające do samodzielnego życia. Zacznijmy sobie właściwie od początku. Moi drodzy, w tym momencie mamy czterodniowy tydzień pracy, to znaczy w tym tygodniu.
Mamy poniedziałek, wtorek, gdzie idziemy do pracy. Potem 1 listopada jest ustawowo dniem wolnym i jest drugi, trzeci, a potem czwarty, piąty to już jest sobota, niedziela. Chciałbym, żebyście przez ten tydzień zwrócili uwagę, jak wygląda wasza praca. Czy czujecie się bardziej wypoczęci? Czy zrobiliście więcej przez ten tydzień? Czy może mniej w stosunku do innych tygodni? Czy czujecie się bardziej rzeźko? Lepiej jesteście w stanie podjąć inicjatywę? Tylko zwróćcie uwagę, też jedna taka mała kwestia. 1 listopada odpocznijcie, ale na serio odpocznijcie. Nie róbcie desperackiego biegu ze zniczami po całej Polsce. Nie lećcie za wszelką cenę na tak zwany grobing po całym mieście, bądź też województwie, bądź też regionie. Dajcie sobie święty spokój, odpocznijcie i dajcie mi potem znać, jak wyglądał wasz tydzień. Bardzo jestem ciekaw waszych odczuć, tylko tutaj chciałbym poprawić dziennikarza RMF-ki, ponieważ tak się składa, że to nie młode pokolenie sobie wymyśliło ten czterodniowy tydzień pracy, lecz brytyjscy naukowcy. Brytyjscy naukowcy pierwsi wypróbowali to na tkance żywej w swoim własnym kraju, na poszczególnych firmach i okazało się, że shocker, wydajność pracowników nie tylko nie spadła, ale w niektórych przypadkach nawet wzrosła o naście procent. Tak się składa, że jak były opublikowane te badania, to nagrywałem na ten temat materiał. Oczywiście, jak zapewne się domyślacie, jak znajdę link w opisie. Praca zdalna, która w Polsce urasta też do miana dziecka szatana, największej możliwej złośliwości pracownika, który na pewno się będzie opierdzielał, ale jak siedzi w biurze, no to pod okiem czujnym księcia pana prywaciarza się opierdzielał nie będzie. Tylko <laughs> znów mieliśmy zderzenie wielkopolackiej feudalnej wizji z rzeczywistością. W 2020 roku, kiedy uderzyła pandemia, większość ludzi zaczęła pracować z domu i co? I okazało się, że na całym świecie ten system się sprawdził. Wydajność nie spadła w najgorszym wypadku, a w najlepszym nawet wzrosła. I to też nie jest ułuda, czy ty złe gównożery zetek, lecz zwyczajne fakty. Jeśli zaczynasz pracę online o godzinie 8, to przepraszam bardzo, troszkę się zapędzam. Wracamy jeszcze do jednej ważnej rzeczy, czyli rozumiecie, wynagrodzeń, bo się okazuje, że te złe gówniarze znów tylko oglądają pieniądze. Bo przecież, jak wszyscy wiemy, normalny człowiek przychodzi do pracy dla idei. To prywaciarz wielki, wspaniały, łaskawie wydaje pieniądze pracownikowi. Pracownik to nawet rękami, nogami się zapycha, że nie chce, nie potrzebuje, on tu tylko rekreacyjnie jest, A te złe dzieciaki chwytają. Wy tak w tej redakcji serio? Czy to jest jakaś kurwa parodia, chęć przypodobania się naczelnemu? O co chodzi, co? Ośmiogodzinny dzień pracy doprowadził 21-latkę do łez. Jak wiadomo, zmiany w systemie wymagają czasu, bo nie da się ich wprowadzić z dnia na dzień. No jasne, bo jak przecież była pandemia, to zanim się zaczęła, to my wszyscy wiedzieliśmy i psychicznie się dostosowywaliśmy. Jak już pandemia się zaczęła, to jeszcze z 3 lata poczekaliśmy, czy aby na pewno reforma wejdzie. I dopiero jak reforma łaskawie weszła po tych 20 kurwa latach, to wprowadziliśmy wreszcie pracę zdalną. A nie, zrobiliśmy to z dnia na dzień, ponieważ obawialiśmy się wirusa. I magicznie naraz się okazało, że proszę bardzo, można z dnia na dzień.
Jeszcze jak?
Dlatego młodzi ludzie, chcąc pracować na pełny etat, muszą dostosować się do 40-godzinnego tygodnia pracy. A jak już się dostosujecie, no to wam powiedzą, jesteście dostosowani, nie potrzebujecie tego. I elo, odjechane. Choć większość z nas godzi pracę na etat z wykonywaniem obowiązków domowych i życiem prywatnym, to dla pewnej 21-latki było to niemożliwe. Brielle Acero od niedawna skończyła studia i podjęła pierwszą pracę. Przez cały tydzień miała mieć stałą zmianę od 9 do 17. Dziewczyna już po pierwszym dniu miała dość, bo po dyżurze nie miała siły na nic. Nie chodzi tu o to, że nie chciała pracować, ale o czasochłonny dojazd do biura. Od razu odrzuciła też argumenty o przeprowadzce do mieszkania bliżej firmy, bo nie stać jej na życie w centrum miasta. To jest chyba najważniejszy fragment z całego artykułu, który oczywiście kuce, kukoldy ekonomiczne wygodnie pomijają, że tu nie jest problem pracofobia, że ona się, o, nie chce pracować, poświęcać dla dobra firmy, bla, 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 bla. Tylko jej przeszkadza czasochłonny dojazd do biura. I to jest rzeczywistość, która nie wiem czy was, ale większość ludzi bardzo mocno dotyka. To znaczy, jeśli człowiek zaczyna pracę zdalnie, na godzinę, dajmy na to 8, to wstaje o godzinie 7:30, myje zęby, je śniadanie, ewentualnie na wideokonferencję ubiera marynarkę bądź koszulę do góry, że tak powiem, od pasa w górę, włącza komputer o godzinie 7:50 O godzinie 8 jest już zdatny do pracy, wykonywać taski, działania i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem, gdyby tego samego człowieka ściągać do firmy, to ten człowiek wstaje o godzinie 5:30, bierze prysznic, goli się, jeśli jest mężczyzną, no bo wiecie, <laughs> musi jakoś wyglądać, musi się prezentować. Kobiety zazwyczaj robią makijaż, mniej więcej to tyle samo trwa. Musi dobrać odpowiednie ubranie, ubrać, przygotować. Jeśli się podczas na przykład jedzenia śniadania, czy też robienia innych czynności poplami, to musi się jeszcze przebrać. Potem wsiąść w auto, bądź też w tramwaj, autobus, trolejbus, na hulajnodze pojechać, whatever. Wystać się w korkach, jeśli jedzie transportem publicznym i na przykład mu ten transport <laughs> nie przyjedzie na zasadzie, bo chuj ci w dupę, bo nie przyjedzie, to w tym momencie facet jedzie spóźniony do roboty, bądź też musi wstawać jeszcze wcześniej i żeby jeszcze wcześniejszym pojechać. I potem dopiero z wywalonym jęzorem, spocony, co jest też dosyć istotne, biorąc pod uwagę, że wcześniej się wyperfumował, wypachnił, bądź też kobieta wyperfumowała, wypachniła, dezodorantu użyła, tylko i wyłącznie po to, żeby wejść z ziajana z wywalonym jęzorem do biura. I co? I myślicie, że to jest początek pracy? No jeśli się spóźniła, to jeszcze ma około 40 do pół godziny połajanki od szefa na zasadzie: jakże pan śmiał się spóźnić, to jest straszne wszystko, firma się zawali, stracimy miliardy miliardów pieniędzy. Przy czym zadaje też zazwyczaj większość szefów, Januszy prywaciarzy, kapitaluchów, złodziei, tak zwane pytania retoryczne, to znaczy pytania, które no, oni nie chcą odpowiedzi na pytanie, dlaczego ty się spóźniłeś. Mają w dupie, czy to jest poważny powód, czy to jest mniej poważny powód, czy ktoś miał na przykład wypadek i robiliście resuscytację, czy ktoś na przykład, nie wiem, wpadł wam pod koła, a może wasza ciotka dostała zawału. Nie, oni mają to gdzieś. Pytanie, dlaczego się pan spóźnił, jest platformą do wybicia się 40-minutowej tyrady na temat tego, dlaczego jesteście źli, okrutni i w ogóle nie jesteście dobrym pracownikiem. Jeśli na całe szczęście byście się nie spóźnili akurat, to w tym momencie musicie podejść i jest tak zwana etykieta dworska biura, bądź też jakiegokolwiek innego miejsca pracy, ponieważ w pracy fizycznej tak też jest tak zwana etykieta dworska, czyli zapoznanie się z pracownikami, zamienienie parę słów, przerwa na papieroska, bądź też na kawusie, bądź też przygotowanie miejsca, stanowiska do pracy i zanim się już przygotujecie, wystanowiskujecie, to gdzieś mija tak około 20 do 30 minut i już z tych 8 godzin robi wam się 7:30. Zanim jeszcze dodacie sobie do tego przerwę śniadaniową, chociaż większość ludzi jej nie ma, Zanim sobie odciągniecie ploteczki z koleżaneczkami bądź też z kolegami z pracy, 10 tysięcy możliwych przemów szefa, jak to zbliżamy się do krańca, stoimy przed przepaścią, ale robimy krok naprzód i dajemy siebie, dajemy 1100%. To wam się zrobi z tego, no plus minus właśnie 7 godzin, gdzie przez 7 godzin musicie wykonać robotę, ale nie na zasadzie takiej, że macie jakieś konkretne taski do wykonania, tak jak w pracy zdalnej, tylko nie wiecie, co czeka za kolejną górką, czyli macie ten tak jakby syndrom pustyni. Idziecie sobie za wydmę i wiecie, co jest za nią? Następna pierdolona wydma i potem następna i następna i wy nie wiecie, kiedy się te wydmy skończą wreszcie, bo prawda jest taka, że one się nigdy nie skończą, więc cała wasza praca jest skupiona nie na to, żeby taski wykonać, tylko żeby robić je na tyle, na ile, żeby wam czas minął. I tak idzie się paść wasza efektywność. A w międzyczasie właśnie tutaj zaczepi was jakaś koleżaneczka, tutaj jakiś kolega, którego w ogóle totalnie nie lubicie, podejdzie do was z kawą, albo będziecie musieli na przykład zrobić jakąś rzecz. I jeszcze dodajmy sobie powrót, który zwłaszcza teraz jest zazwyczaj w godzinach, kiedy jest już ciemno, więc wychodzicie z domu, kiedy jest ciemno i wracacie do domu, kiedy jest ciemno. Wszystko jedno, a wasze życie prywatne w sensie nawet podstawowym, bo już tutaj nie mówię o spotkaniu ze znajomymi, ta 21-latka stawia na spotkania ze znajomymi, znalezienie chłopaka i tak dalej, i tak dalej. Nie, moi drodzy, w normalnej pracy trudne jest nawet ogarnięcie mieszkania. To jest temat na weekend, ponieważ wtedy macie wolne, wtedy macie okazję, żeby coś posprzątać, poszorować, posprzątać kurze. Wy wracacie do domu, robicie obiad, w międzyczasie robicie jakieś zakupy, spotkacie się ze swoją drugą połową, bądź też z domownikami, zamienicie parę słów, porobicie coś razem, żeby się posocjalizować, bądź też zajmiecie się swoim własnym hobby i to jest już koniec dnia. To już jest koniec, musicie iść spać. Dlaczego? Bo jutro znów z wozu o godzinie, dajmy na to, nie wiem, 4, 5, 6, żeby zdążyć jak najszybciej do pracy. Aby caluteńka tragikomedia zaczęła się od nowa. I może was zaskoczę, ale ludzie na home office nie siedzą sobie na dupie, nic nie robią, nie olewają szefa, tylko siadają o godzinie, dajmy właśnie na to, od tej 8, wykonują wszystkie taski, które mają na dany dzień, a w międzyczasie, kiedy szef nie pojawił się z nowym zadaniem, Coś tam se posprzątają, coś tam se poszorują, wyjdą z psem na spacer. I to jest ten czas, który normalnie by spędzili na słuchaniu zbędnego pierdolenia szefa bądź też kierownika, które można zastąpić po prostu otworzeniem 30-sekundowym maila, przeczytania, wypełnienia zadania i wrócenia do swoich obowiązków domowych, ponieważ tak, w domu też mamy obowiązki. Tymczasem większość ludzi olewa swoje obowiązki domowe na rzecz obowiązków pracowniczych, co oczywiście doprowadza do tego, że coraz gorzej im się funkcjonuje w domu i coraz gorzej im się funkcjonuje przez to w pracy, ponieważ sytuacja domowa odbija się na sytuacji zawodowej. Teraz jest, uwaga, szok, niedowierzanie kanapki z szynką. Ludzie tej lasce współczuli. Mało tego, zaczęli wypisywać swoje własne przeżycia, że 40-godzinny tydzień pracy jest przestarzały, że zaprojektowano to z myślą o kobietach, które miały zajmować się domem, czyli jedna osoba ogarnia dom, druga ogarnia sytuację zawodową i przez to, że druga ogarnia sytuację zawodową, a jedna dom, jest kooperacja i wszystko jest ogarnięte. A jeśli zmusza się obie strony do wyjścia i zarobienia na swoje utrzymanie, ponieważ z jednej pensji jest niemożliwym utrzymanie rodziny, to w tym momencie ludziom zaczyna brakować czasu, nie tylko na zrobienie dzieci, ale nawet na tak proste rzeczy jak posprzątanie kurzy we własnym domu. Tymczasem oczywiście polski kukoldyzm ekonomiczny, głównie wolnościowców bądź też kucerii, zaczął tak zasrywać wręcz komentarze O2, że po prostu artykuł został usunięty. Już rozumiecie, okazało się, że lasce tak naprawdę to w ogóle się nie chce pracować, że trzeba było się uczyć, chuj z tego, że jest po studiach, że trzeba było wstawać rano, pracować codziennie rano, że w PRL-u to się pracowało, chuj z tego, że czy się stoi, czy się leży, 2000 się należy, mieszkanie dawane przez państwo, książeczka oszczędnościowa na samochód, 1000 różnych przywilejów. No i oczywiście wszechobecny ból dupy, że jak to te gówniarze chcą mieć lepiej, bo my mieliśmy gorzej, to oni też muszą mieć gorzej. To jest coś, co jak tylko widzę, to mi się nóż w kieszeni otwiera. Ta mentalność niewolnika i to mentalność złośliwego niewolnika na zasadzie psa ogrodnika, że jak ktoś ma, ja miałem źle, to wszyscy też muszą mieć źle i do dupy i w ogóle po co te technologie i tak dalej. Nie tak działa postęp. Nie tak działa świat, nie tak działa czas. Oczywiście też wszystko w sposób umiejętny jest skupione na jedno pokolenie, bo rozumiecie, jednemu pokoleniu naraz się popierdoliło, że za pracę potrzeba jakichś pieniędzy.
Jednemu pokoleniu się popierdoliło, że wypadałoby mieć czas po pracy. Jednemu pokoleniu naraz w łebku odwaliło, że oni to by chcieli móc ułożyć swoje życie prywatne. No jakże, kto to widział? Przecież trzeba dla feudała prywaciarza zapierdalać, a nie jakieś prywatne rzeczy robić. Nie, to nie jest kwestia jednego pokolenia. To jest kwestia ludzi, którzy zaczynają powoli otwierać oczy, że ten system jest chory, że rzeczy, które istnieją w tym systemie, są porąbane i same jakby uniemożliwiają dalszy rozwój. Nie jesteś w stanie na przykład wyprodukować dzieci, żeby więcej ludzi zapieprzało na plebana, prywaciarza, feudała, ponieważ nie masz na to czasu. Ale tak zwani wolnościowcy, feudałowie, prywaciarze, zwłaszcza konserwatywni, będą załamywać ręce, że to z tobą jest problem, że dzieci nie masz, że własnego życia nie ogarniasz, że współczynnik depresji wzrasta drastycznie z roku na rok. Współczynnik samotności też. Ja mam taką jedną kontrowersyjną myśl dla tych wszystkich gości. Może czas jednak otworzyć oczka, zauważyć, że ten pracownik to nie jest maszyna, to jest człowiek, który też ma swoje własne życie prywatne, który przede wszystkim podchodzi do pracy nie jako wdzięczny chłop pańszczyźniany, który całuje księcia pana po stópkach, że łaskawie pozwala mu zapierdzielać. I może czas sobie zdać sprawę, prywaciarzu, kapitaluchu, złodzieju, że gdyby nie przymus ekonomiczny, to twój własny pracownik w najlepszym wypadku by nawet na ciebie nie splunął, w najgorszym nie powiem co, coś z liśćmi i drzewem. To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję, link jest w opisie. Jeśli chcecie podesłać jakiś temat, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam, ponieważ rano wstaję do roboty. To tyle na dziś, do następnego. Hej, hej!